Się dzisiaj na Starym Zdroju, dzielnicy, która kiedyś słynęła z hotelu Sudety, gdzie była najlepsza kuchnia.
Kiedyś była niejasna sytuacja i wszyscy wymaga się
O tym pisały przewodniki.
No czy to wystarczy?
Tutaj
Ja się teraz pytam, czy wystarczy?
praktycznie my przeżywaliśmy też chwilę chwały Wałbrzycha. Taki symbol tak naprawdę świetności dawnych lat naszego miasta.
Czy wystarczy to założyć szefem obywatelskim, która
Teraz jest to stara dzielnica, która ma takie same problemy jak większość starych dzielnic Wałbrzycha. To znaczy brakuje tutaj remontów, klatek schodowych,
okazała się że organizm to jest do wycięcia.
ulice są ciemne, czego przykładem jest ulica Pocztowa.
Czy lata nie dało
Wystarczy pomalować latarnię, ale warto zadbać o to, żeby one świeciły.
że to jest potrzebna sytuacja nie
Tak się nie dzieje na Pocztowej. Poza tym tutaj też, tak jak w większości Wałbrzycha, ludzie zgłaszają, mieszkańcy zgłaszają poczucie braku bezpieczeństwa.
temat
Jestem zwolennikiem, aby Straż Miejska chodziła po ulicach i pilnowała porządku, ale nie mogą zrobić to w patrolach jednoosobowych. To po prostu się nie uda. Trzeba to robić w patrolach dwuosobowych i przede wszystkim trzeba wzmocnić współpracę z policją, tak aby mieszkańcy naszego miasta po prostu czuli się bezpiecznie w swoim mieście.